W końcu, po długim czasie poszukiwań, znaleźliśmy twierdzę!
Och tak.
Normalna, tradycyjna, neterowa twierdza.
Jest i on!
Kto?
O, nie trafiłem w niego, no.
Kto? A, szkielet czarny! Czekaj, ja mam sharpness, więc go ciupnę.
Dawaj, działaj.
Ciupnę go. Okej.
O, perfekcyjnie.
Okay. E, wypadła z niego tylko kość, nawet dwie.
No jakby głowa z niego wypadła na pierwszym, to byś była chyba hiperfarciarzem.
No, byłoby. Poczekaj, bo nie uciekaj, bo chcę się przywitać. Cześć wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Survivalu razem z Zio.
Ach, no tak, przepraszam. O, hej, hej, hej. Słuchajcie, dziękujemy wam za sześć tysięcy łapek w górę pod moim odcinkiem.
<laughs>
Chyba...
Zostawcie koniecznie łapkę w górę, to jest ostatni odcinek naszego turnieju łapkowego.
Dokładnie.
W następnym odcinku mamy podsumowanie.
Wydaje mi się, że póki co Aga prowadzi.
Tak, więc zostawiajcie łapkę w górę, zróbmy przewagę.
Ale zostawcie łapkę w górę pod moim odcinkiem, poprzednim.
Wbijajcie na poprzedni odcinek, który był na kanale Zio, jeśli jeszcze go nie widzieliście.
Zapraszam.
Kolejny, przypominam, że też będzie na kanale Zio, ale pamiętajcie, że ja chcę wygrać. Team Agu zawsze górą, pierwsi znaleźliśmy diamenty i tak dalej.
Dobra, słuchaj, musimy szybko powiedzieć, po co my tu przyszliśmy, jaki jest cel i w ogóle nasz zamysł na bycie tu.
Nie możemy jeszcze powiedzieć teraz.
Ej, zobacz jak biegam.
Oj, dobra, ja sobie powoli pójdę. Nie możemy powiedzieć jeszcze teraz, bo to pójdzie do, dopiero później w sekcji komentarzy.
Siup. Tak?
Na razie zwiedzamy.
Ach, no tak, masz rację. Dobra, czekaj, bo ja, ja chcę zrobić siup.
Weź sobie łap, w łapkę chociaż.
Zium.
No bardzo, popisujesz się, ja chodzę powoli, co?
I ziu. Ale to ziu jest super fajne.
Ja ci, ja ci dałam te ziubuty.
Dobra. Chodź, musimy znaleźć to, co szukamy.
Co? Skrzynki, skrzynki!
Tak, widzę, że są skrzynki.
Może siodło znajdziemy.
Ja tu próbuję strzelić do niego, a ty wbiegasz mi i zabierasz miejsce do strzału.
Ała! Cicho, cicho. Dobra.
Co tam jest?
Siodło!
Co ty gadasz?
Tak! Dobra, wiesz co, ja zbiorę sobie tą skrzyneczkę, żeby ona tam nam, nas już nie kusiła.
Idealnie, dobra. Dobrze.
Jeszcze tylko jedno siodło i będziemy mogli wybrać się na podróż na koniach. Romantyczna randka na koniu, co?
Pewnie. Ej, chyba znalazłem to, co, to czego szukaliśmy, chodź. Tak mi się wydaje, że to już to.
Okej.
Tak, to jest to, dokładnie.
To może być to. Dobra, wiesz co? Widzę tutaj naokoło dużo czarnych szkieletów, duż, wyjątkowo dużo.
Dobra, czekaj, szybko. O kurde, dobra.
Pomogę. Czekaj, odsuń się, uważaj!
Nie, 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 spokojnie, czekaj, czekaj.
Wylałabym ci wiadro wody, ale to ci nic nie da.
Nie, nie, nic nie wylewaj, żadnego wiadra wody.
Ej, w ogóle jak wygląda teraz ten spawner?
<laughs> Ta, ej, rzeczywiście, zawsze była ta czaszka?
On zawsze tak wyglądał? Nie.
Hmm.
Napiszcie, jeśli wiecie, czy była zawsze ta czaszka, to dajcie znać w komentarzu.
Dobra, musimy się odsunąć kawałek, bo się nie pojawią, wiesz?
Tak? Mieliśmy chwilową awarię. Prawie zginęliśmy.
Ta chwilowa awaria. Ta chwilowa awaria prawie przypłaciła moim życiem.
<laughs> Moim też, nie przejmuj się, już, już prawie jestem odnowiona. Yy, czy wypadł ci chociaż jeden?
Czekaj. Jeszcze nie.
Dobra, ja też nie mam. Dobra, wycofuj się, wycofuj się.
O kurka!
Czekaj, bo ja nie wiem, czy mieczem, czy... Ojejku, miecz wyrzuciłam!
<laughs> Gratulacje.
Jezu, ile ich tu jest! Mam!
Mo- mogliśmy jeszcze dłużej poczekać, dobra.
Dobra, mam jeden.
Wycofujemy się na razie, Aga, więcej nie...
Ale myślę, że jeden wystarczy, jeszcze jeden, chociaż jeden.
Dobra, to weź jeszcze jeden.
Dobra.
Tak?
Nie wypadł. Chodź tutaj. Ej, ale to jest fajna sprawa. Nie strzelaj do mnie!
O, do ciebie strzeliłem, przepraszam, niespecjalnie.
<laughs> Myślisz, że mi pomożesz, jak będziesz do mnie strzelał?
Nie wiem.
One powoli tutaj pojedynczo wchodzą. Ja dalej mam efekt chyba Withera, już mi się skończył. Dobra.
Withera?
No nie wiem, jakieś takie śmiercionośne coś miałam.
A może jest jakiś nowy efekt, który one dodają?
Takie...
Nie wiem, kto wie.
Może, może w sumie nie wiem.
Dobra.
Dobra, i jest drugi!
Masz?
Mam dwa.
Dobra, to może jeszcze trzeci.
Tak? <laughs> Do trzech razy sztuka?
Tak?
Czekaj, tutaj niestety tu jest ogień i to jest problem, bo one się spalą.
Okej. No, lepiej, lepiej się wstrzymać troszkę z tym podejściem.
Spalą się. No, no, trzeba powoli to zrobić. Na spokojnie.
Dobra, tylko jeden. Jeszcze jeden, tylko ostatni jeden.
Dobra.
Dobra, załatwiłem? Chyba wypadło. Wypadł.
Tak, wypadł. Okej, wycofuj się.
Dobra, wracaj szybko, wracaj, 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 wracaj.
Wycofuj się. <laughs> Tą twierdzę sobie, myślę, że warto, żebyśmy jeszcze zwiedzili.
Okej.
Tutaj jest po lewej.
Wow, dobra.
Uważaj.
<laughs> Perfekcyjnie.
<laughs>
Dobra, mamy to, po co przyszliśmy, więc myślę, że pora wracać do domu, co?
Ale zio, jeszcze drugie siodło. Ono może tu być.
A, no tak, masz rację. Dobra, to zaraz znajdziemy skrzynkę i myślę, że lecimy, co?
Tak, i, i wtedy wracamy do świata.
O, i też złapałem.
Super. Znaczy wracamy do naszego świata, do naszego domu. Mamy kolejną skrzynkę i tak!
Super.
I mamy też zbroję na konia. Super, dobra, wiesz co?
Idealnie.
Jesteśmy gotowi w takim razie, żeby wracać. Będziemy mogli zrobić podróż dookoła świata, randkę.
Tak, tak. Ja myślę, że jeszcze tu wrócimy i jeszcze poeksplorujemy tą twierdzę, to na pewno.
Uch. Zio, ja myślę, że wybierzemy się na moją urodzinową randkę.
Mm, dobra.
Wymarzoną randkę na koniach.
Pewnie.
Tak? Jesteś za?
Jak najbardziej.
<laughs> No dobra, to w takim razie wracamy do domu i zaraz wam powiemy, po co właściwie my tutaj przyszliśmy. Nim jeszcze dotrzemy do domu, pora na sekcję komentarzy. Oto wybrane przeze mnie komentarze. Widzę, że Aga ogarnia. W ogóle to skupienie na jej twarzy przez cały odcinek. Ej, proszę się nie nabijać z mojej twarzy, dobrze? <laughs> To, że się skupiam, to niczym nie świadczy, nie?
Okej. Też chciałbym zobaczyć.
No, będziesz mógł zobaczyć, bo wkleiłam minę z, dokładnie z tego momentu zaznaczonego.
Okej.
Kolejny komentarz. Jak przeniesiecie Pumbę do zwykłego świata, to zmieni się w zombie Pumbę. Działa również na pigliny i ja jestem tego bardzo ciekawa, dlatego przyszliśmy tutaj szukać dzikich świń.
Tak.
Spróbujemy sobie zaprowadzić taką do domu i zobaczymy, czy rzeczywiście zmieni się w zombie Pumbę. I kolejny komentarz. Zio i Agu w grze po prawej stronie domku zróbcie wieżę magów, gdzie będzie miejsce na robienie mikstur. To jest bardzo fajny pomysł.
Dobry pomysł. No.
I właśnie po to wybraliśmy się do twierdzy, żeby zdobyć blaze rody.
Okej. Jest i Pumba.
Super!
Chodź, Pumba. Come on.
Super! Także dzięki wam za komentarze.
O, mały Pumba. Nawet lepiej jak mały Pumba będzie iść.
Jeśli chcecie wystąpić w kolejnym odcinku, piszcie jakieś kreatywne komentarze.
No, dawaj, dawaj.
Będziemy wybierać do odcinka Zio. Okej, on chyba za tobą idzie teraz.
No. Halo.
Tak, za tobą idzie.
O, jest mały? Właśnie.
Uważaj.
Dobra, czekaj, czekaj, idę.
Dobra, ja, ja będę tak...
Chodź, chodź, chodź.
Wiecie, to jest mój kumpel. Ja i mój kumpel Pumba.
Tak? Ja i mój Pumba, ja i mój Pumba.
<laughs>
Dobra.
Dobrze, że jesteśmy blisko domu. Ej, idzie. Uwaga, gast!
Wiem, wiem.
A jak on zabije Pumbę?
No mam nadzieję, że to się nie wydarzy.
Do mnie strzela chyba. On nie strzelił do Pumby.
O kurde. Czy Pumba spadnie?
Podpalił Pumbę. Pumba spali się. Nie, do ciebie strzela, wiesz?
Czekaj, bo ja mam problem.
Pumba się pali. Pumba, wylałabym na ciebie wodę.
Do ciebie strzela. Zdecydowanie do ciebie.
Tak, do mnie. Do mnie, dobra.
Jest Pumba tam dalej?
Tak, jeszcze kwiczy chyba. Tak, kwi... O nie, bije mnie! Gryzie mnie! Czekaj, muszę spadać. Szybko.
Czekaj, schody, schody, tutaj są schody, znalazłem.
Tu jest lawa! Zio, tu się zalała...
O nie, Pumba, chodź tędy, chodź tędy, chodź tędy.
Gdzie są schody?
Chodź tu, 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 tu i na dół.
Dobra, czekaj, muszę zabić. O nie, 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 to jest problem.
Aga, chodź na dół.
Pumba biegnie, dobra. Muszę uważać, jak mam po schodach biec, jak tutaj nie ma schodów!
Chodź. Idziesz za mną?
Pumba został chyba na górze. Ja spadłam. Dobra, Pum, tak, został na górze.
Na pewno? Nie no, idzie, idzie.
Tak?
Chodź, chodź. Dawaj.
Gdzie idzie? A tu jest portal, ja się zgubiłam całkowicie.
Pumberson. Chodź, chodź, idzie za tobą.
A no?
Gdzieś tu.
Dobra.
Halo.
Teraz trzeba się schować za portalem.
Chodź, Bąbel. Czekaj.
Trzeba się schować za portalem. Wiesz co? Ja wejdę do portalu, a ty go przeprowadź, dobra?
No ja nie wiem, czy to takie łatwe, wiesz?
No bo ja chciała...
O nie, ucieka.
Co... Dobra.
Wracaj.
Pumba.
Wracaj.
Chodź.
Czekaj, boję się go, pacnę go łapką.
Chcesz ziemniaczki? Nie, nie pacaj go!
Okej, dobra. Chodź, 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 szybko.
On już ma mało H P. Przejdź przez portal. Przejdź przez portal.
Próbuję. Dobra.
Dobra? Chodź, Pumba. Ej, wracaj!
Chodź tu. Chodź tu.
Czego się boisz? Wracaj tutaj, musimy cię zamienić. On chyba nie chce być zombie Pumbą.
Szybko. Chodź tu. Gdzie on jest?
Nie wiem, pobiegł chyba do domu.
Pum, Pumber?
A może on jest za mały, żeby to zrobić?
Chodź.
Może on się cyka.
Jaki jest za mały? Nie jest za mały.
Pumberson, chodź!
Pumbert, chodź tu.
Pumbert! <laughs> No, no powiem szczerze, dobre imię dla Pumby.
Chodź, Pumbert, idziemy. No, hono!
On się boi portalu, ewidentnie.
Nic się nie boi, zoba. Chodź, chodź.
Powoli, powoli. No ale on się cyka! On mówi, ja się cykam, ja wracam.
Może mu za ciemno.
<laughs> Za ciemno? Nie wydaje mi się.
Halo, Pumbert. Come on.
Pumbert, a może trzeba go wepchnąć?
Właśnie.
Po prostu go wepchnijmy. O, czekaj, gryzie cię.
On tak... O, dobra, dobra, czekaj.
Trzymaj się blisko niego. Pumba, idź.
Chodź, Pumbert, chodź, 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 chodź.
Okej? Czekaj, nie, on ewidentnie się boi, to nie działa.
Chodź, Pumbert.
Może trzeba na smyczy go spróbować przyciągnąć. Nie mamy smyczy.
Nie wiem, czy to tak zadziała. Jeszcze. Dobra.
Zio, wrócimy do tego tematu może, co?
Nie! Musimy go to, to... Damy radę to zrobić, wiesz?
Ale ja widzę, że ewidentnie on się cyka.
Nie cyka się, poczekaj. Okej. Jest ze mną.
Dobra.
O, znalazłem netherite.
Tak?
Tak.
Ale wykopałeś go?
No tutaj jest.
Czekaj. Ale fajnie.
No wskoczyłaś mi równo pod ten.
Sorry, bo musiałam zobaczyć, jak to wygląda, wiesz.
Okej. Dobra, poczekaj.
Teraz zbuduj schodki tylko i wyłącznie do portalu.
No właśnie próbuję. <laughs> No dawaj, Pumbert.
Musimy zrobić tak, żeby z Pumberta przesunąć blokami.
No skubaniec, no.
Poczekaj, poczekaj. O tak.
Czekaj, czekaj, no bo teraz go nie wyciągnę stąd.
Dobra. O nie, czekaj, nie!
Tak. Aga, no proszę cię, no przecież tyle czasu walczę z tym, żeby go przyciągnąć.
<laughs> Sorry, no nie chciałam. Wiesz, że nie chciałam. Dobra, spróbujmy zrobić to trochę wyżej.
Okej, idzie? Dobra, i on cały czas się cofa, cały czas się cofa, no.
Ja spróbuję zabudować to wyżej. No bo on się boi. Spróbujmy go tak przepchnąć blokami właśnie. Stawiaj pod spodem bloki.
Dobra.
Dobra.
Dobra. Jeszcze kawałek, damy radę.
Przepchniemy go po prostu, słuchajcie. To jest najlepszy motyw. Ej, wchodzi!
O, poszedł!
Wlazł!
Dobra, mamy!
Szybko, teraz do domu. Czaisz, on nas wycyckał.
No.
Pumbert.
Siema, Pumbert.
Ej, on wygląda normalnie, jak Pumba.
Czekaj, on się trzęsie.
Ej, on się chyba zmienia!
Tak!
<gasps> Rzeczywiście!
Ale super!
O kurde!
Dzięki wielkie za ten komentarz. Bardzo super ciekawa sprawa, ale musimy go zarąbać, zio.
Nie, trzeba go zamurować.
Tak?
Tak, zaraz go ten.
Dobra, to wiesz co, to ty go muruj, bo ja się trochę cykam.
Chodź tu, Pumbert. Chodź, chodź, chodź. Chodź, idealnie, dobra.
On z... <gasps> Zepsuł ci głowę. Zepsuł ci głowę.
Czekaj, muszę, muszę go, muszę go wsunąć tam!
Nie bij go, bo on zginie.
Aga, no pomóż!
Czekaj, no to już, już, muruj.
Dobra, zamuruj, zamuruj, zamuruj! No nie masz bloków?
Ma, mam jeden tylko. Wejdź, czekaj. <laughs>
Dobra, wlazłem.
Podsadź się?
Okej.
Okej, dobra, chyba...
Pumbert zamurowany.
Czekaj, bo czy on przejdzie przez... Nie, dobra, tutaj zamurowane.
Trzeba będzie go nazwać Pumbertem.
No Pumbert. Czekaj, bo on tam wlazł pod spód. Dobra, niech siedzi, niech siedzi, może nie zniknie.
Tam może być, tam, tam mu nic nie ten, nie grozi.
Trzeba byłoby złowić name taga, zio, wiesz?
<laughs> Koniecznie, dobra, chodź, idziemy na górę.
Dobra. Trzeba będzie opracować miejsce, w którym zrobimy wieżę magów. Nie wiem, czy dzisiaj się wyrobimy, bo strasznie dużo nam czasu zeszło w tym neterze. Ale zobaczcie, mamy wspaniałą sypialnię, jak miło tutaj wejść.
Na pewno część zrobimy, nie?
Strasznie mi się podoba ten pomysł na, na sypialnię. Jeszcze tylko trzeba wykończyć ściany, bo to trochę potrwa, trochę potrwa.
No tak, jak zawsze.
Myślę, że jakiś livestream z budowania będzie.
Jak zawsze w naszym przypadku, nie?
Dobra, to miało być po prawej stronie wieżę magów, tylko zastanawiam mnie, w którym miejscu. Czy tutaj?
Na, na górze, nie?
Pomiędzy miotkiem a wejściem naszym?
Mhm, myślę, że myślę, że tak, na, na tym szczycie.
To co, z kamiennej cegły ją zrobimy?
Dobra, chodź na razie spać i z kamiennej cegły.
Dobra.
Hmm, może trochę, może jakoś...
No, myślę, że to byłby dobry pomysł.
Zaraz coś wymyślimy.
Zio wpadł na super pomysł, żeby zrobić tutaj schody do tej wieży. Wieżę zrobimy z tamtej strony, ale wejście będzie od tej lewej strony, a po prawej będzie wieża. Więc ja tutaj przygotuję taki mały balkonik.
Już tam zrobiłem taki ma mały placyk nawet na to, wiesz?
Mały placyk, super.
Tak, już mamy miejsce nawet, w którym to będzie.
Dobra, ja przygotuję w takim razie yy, kawałkiem tutaj, no po prostu, jak to się nazywa? To miejsce, gdzie masz wspornik? Nie, jak to się nazywało?
Jaki wspornik?
No bo jak są schody, to to miejsce, w którym łączą się schody i skręcają w inną stronę, to się jakoś nazywa, ale nie mogę sobie przypomnieć jak.
Półpiętro?
Nie, właśnie nie.
<laughs> Nie wiem.
Chodzi o ten schodek, który jest tym takim spoczynkiem. Sporni... Nie pamiętam, słuchajcie, ale w każdym razie zrobiłam coś takiego.
<laughs> Skąd ty w ogóle, to, skąd się to wzięło? Dobra. Nie, nie kop, nie kop, nie kop, nie.
No, wzięło mi się.
Nie, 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 nie.
Myślałam, że to ma być wieża.
Wieża będzie kawałek dalej. Tutaj robimy wejście, to będzie przejście i wieża będzie stała tu.
Aha.
Tak.
Dobra, czyli tak, skosiłeś, widzę, drzewa, yy, ale myślę, że więcej trzeba będzie ich zrobić.
Tak, przygotowałem właśnie tu, tu przestrzeń tą główną. Yy, czego? Drzew?
No, nie?
Nie, myślę, że wkomponujemy to po prostu tutaj ładnie w ten świat. Okej.
Dobra, y, ona nie musi być duża. Y, Fajnie, żeby było, żeby była wysoka. Dzisiaj myślę, że zdążymy zrobić zarys.
Masz te bloki?
Mam bloki y, stone bricki.
Mhm.
Myślę, że jakiś kolor można byłoby dać na daszek. Spróbujmy stworzyć zarys tej wieży.
Okej. Już w tym miejscu, tak?
Chciałabym, chciałabym, żeby ona była taka trochę zaokrąglona, ale też niezbyt duża.
Bo wiesz, bo i tak będziemy prawdopodobnie na dole tylko robić te potki, nie?
Mm. No tak, tak, ona będzie bardziej w formie wizualizacji. Wiesz co, ja bym przesunął ją kawałek dalej.
I co, tyle? Jeszcze?
Zróbmy ją, ją odrobinę tu. Tak, bo ja tutaj ozwolniłem to miejsce, wiesz?
Dobra, to buduj, ja popatrzę.
O tutaj, dokładnie.
A, okej, bo ja myślałam, że chcesz bezpośrednio z tego wejście.
Tak, tak.
To poczekaj, to tutaj w takim razie można byłoby zrobić mostek jeszcze z desek taki.
Nie, nie.
Czy nie? Chociaż nie, fajnie byłoby, żeby to była trawy.
My, no kawałek ścieżki jakiś czy coś, nie? Myślę, że później się dorobi i tyle.
To co, łopatą się wyskrobią, jak tylko drzewo się zarazi.
Ym, wiesz co, zastanawiam się, czy to nie będzie za małe w środku, bo to będziesz miała tylko trzy na trzy, to będzie mikre.
No ale po co ci więcej? Wystarczy ci, żeby postawić ten. Żeby postawić brewing stand.
Hmm. Ja bym to zrobił tak, żeby było ociupinkę większe.
Bo, bo to w sumie więcej nie trzeba. Dobra, no to spróbuj powiększyć. Ja zrobię ten brewing stand, tylko jak zwykle nie pamiętam. O, jednak pamiętam. Dobra.
No, no jest super prosty, nie?
<laughs> No, mamy, mamy w takim razie przygotowany jeden. Możemy też zrobić pierwsze potki, ale myślę, że jeszcze nie wiemy, jakie potki nam się przydadzą, więc zrobieniem potek się przy, jakby wstrzymamy jeszcze. Tutaj będzie wejście.
Nie, no, myślę, że tak, jak najbardziej.
I jaki zrobimy daszek z tego, yy, do tej wieży? Może taki, taki czubaty?
Daszek? Ja nie wiem, czy my dzisiaj dojedziemy do wysokości dachu. Myślę, że na razie zrobimy bardziej fundament i zarys.
A. Dobra, <laughs> no to słuchajcie. Fundament i zarys. Zróbmy podłogę. Będzie, będzie troszeczkę, wiecie, już mieszkalnie.
Mm.
I ja zaraz tutaj przygotuję jakiś armor stand. Myślę, że zwykłe deski postawię po prostu. Nie ma co na razie kombinować tutaj.
Pewnie, pewnie, jak najbardziej. I myślę, że jeszcze ogólnie nie będziemy jej budować, bo nie wiemy, jakiego materiału do tego użyć. I to też jest wasze zadanie, także napiszcie nam w komentarzu koniecznie, jaki materiał mamy użyć do rozbudowy tego.
Właśnie. Czym to wypełnić? Jak uważacie?
Na razie zrobimy Stonehenge.
Stonehenge, dokładnie. Wiesz co, postawię w takim razie tutaj jedną skrzyneczkę, którą przyniosłam.
Mhm.
I ten brewing stand. I przydałyby się butelki, żeby je mieć. W każdym razie tu będzie nasza wieża magów. Jeśli macie pomysł, jaki kolor jakby nadać tej wieży i jak ją wykończyć, to piszcie koniecznie. Yy, co to jest?
No, co to jest?
Debris? Co to jest debris? To jest to, jest to drzewo?
Nie.
Ja nie mam pojęcia. A, to jest ten, ten bloczek, który wykopałeś?
Tak.
On tak wygląda?
Tak, dokładnie.
A co mam z nim zrobić, żeby...
Wykopać. Znaczy, jak go wykopiesz, to nadal nie, nic nie dostaniesz. Z niego trzeba skraftować...
A, achievementa dostałam.
Z niego trzeba skraftować chyba ze złotem? To pisali nam widzowie jakoś, że się...
Poczekaj, bo tutaj jest jakiś crafting z tym.
Tylko że potrzeba aż cztery sztuki z tego, wiesz?
A. Hmm. To nie wiem, ale myślę, że w przyszłości, jak już uzbieramy odpowiednią ilość, będziemy kombinować.
Mhm.
Póki co nie mogę nic znaleźć, żadnych craftingów z tym. No nieważne, w każdym razie mam już jeden bloczek.
Ej, dobrze, że w sumie wzięliśmy więcej blazów, bo byśmy nie mieli paliwa w ogóle.
No wiem właśnie. Wiesz co?
Dobra, ja paliwo przygotowałem.
To, to ja wsadzę tutaj blaze rody do tej skrzynki.
Wrzucam do środka.
Pamiętajmy, że tutaj jest.
Mhm. I co, potki? Przydałoby się butelkę jakąkolwiek, nie?
Wiesz co? Chyba w miodku mieliśmy po, puste potki.
Mm, to na pewno, ale myślę, że po prostu zrobię.
Tak?
Wezmę trochę szkła.
Ale ja już mam.
Masz?
A, dwie sztuki mam. To zrób, dobra, zrób.
Nie no, zro- zrobię trochę szkła, znaczy no, szkło mamy. I biorę i niosę. I powiedz mi, jaką robimy pierwszą potkę?
Ym... Musimy sprawdzić, co mamy. Mamy na pewno brodawkę.
Mamy na pewno grzyby, nie wiem czy mamy. Nie mamy grzybów wziąć, nie zrobimy potki na truciznę. Ciekawe, czy da się uleczyć Pumbę, jak myślisz?
Hmm. Ym...
Jakby dać mu potkę trucizny i jabłko?
Wydaje mi się, że chyba nie, że to chyba jest po prostu założenie takie, że jak on jest w tym świecie, to jest automatycznie, automatycznie zombie. Ale to jest bardzo ciekawe, bo wiesz co, wcześniej jak z chłopakami graliśmy jeszcze na Coxblocku, to graliśmy na snapshocie i jak Pumbę mieliśmy w normalnym świecie, to nie zamieniał się w tego.
Może tak być.
Nie zamieniał się w zombie, jeszcze nie było wtedy czegoś takiego. Tu pod skrzynką jest woda, jakby co, jakbyś chciała napełnić potkę.
Dobra.
I wiesz co, z czego możemy zrobić potkę ogólnie? Można byłoby zrobić na przykład ze złotej marchewki na
Ja nigdy nie pamiętam, coś, coś, coś trzeba było zacząć.
cokolwiek. Dobra, wsadź na razie, wsadź na razie brodawkę.
Weź brodawkę. Dobra, bo ja zostawiłam je w skrzynce. Nie nic nie wzięłam, bo nie wiedziałam, co wziąć. Dobra, mamy w takim razie brodawkę i co wziąłeś?
Złotą marchewkę.
Dobra. Nie mam pojęcia, co z tego <laughs> wyniknie. My, słuchajcie, za każdym razem musimy się uczyć potek na nowo.
Nie no, ja wiem, co z tego wyniknie.
Tak?
Tak.
Okej, no to przynajmniej ja muszę się uczyć na nowo. Dobra, najpierw zrobimy sobie niezgrabną miksturę. No nie, z brodawką była niezgrabna.
Tak, niezgrabna mikstura.
Tak.
Dokładnie tak. Taka niezgrabna.
No ona tak się nazywa.
Taka nie ten.
Taka koślawa trochę.
Dobra, okej.
Jedna noga dłuższa, druga krótsza.
Masz tutaj od razu jeszcze ostatni ładunek potrzebny na sam koniec.
Przedłużenie.
Dokładnie.
Dobra. Co wyjdzie z tej marchewki? Dobra, mamy... Yy, nie, nie, właśnie nie mam pojęcia.
Naprawdę nie wiesz?
Ja totalnie nie pamiętam.
Hmm.
Pamiętam, że redstone zwiększa czas.
Mhm.
Glowstone zwiększa... Sprawia, że można... Nie, nie glowstone. Nie pamiętam, nie pamiętam potek.
No jest gunpowder jako rzucanie.
Gunpowder, który rzuca. No.
Glowstone był jako... Nie wiem, czy glowstone coś robił.
Night Vision!
Dawaj redstone'a, robimy ośmiominutowe i możemy zrobić sobie nocną randkę na koniach, przejażdżkę po łąkach w otoczeniu naszego...
Okej, super. O, dobra, dobra, to wiesz co? To w takim razie ty poczekaj, aż się potki uważą, a ja idę wybierać konie.
Uważam, uważam.
No uważą się, a co?
No uważam.
Uważon?
No ja uważam.
Uważuj!
Uważam.
<laughs> Uważuj, niech się uważą.
Uważam. Aż się uważam. Dobra, gotowe.
Super.
<laughs>
To w takim razie chodź, wybierzemy sobie konie.
O tak.
Akurat idzie noc, więc będziemy mogli
Ej, czy potrzebujemy coś do tego konia, żeby go oswoić, czy nie?
tylko na nim usiąść chyba.
Masz siodełka?
Mam dwa.
Super.
Ale wiesz co, to powinny być białe konie. Bez tego nie będzie tak romantycznie.
To gdzieś był na pewno. Nie wiem, czy nie zbierałaś z niego skóry.
Zbierałam chyba.
Chyba właśnie z białego.
Dobra, wiesz co? To w takim razie będziemy na czarnym koniu.
<laughs> Tak?
Dobra, ten będzie mój.
To ty bierz tego, ja na razie tego spróbuję. Śnia śniady ten jest.
Dobra, ja biorę...
Śniady? Tak to się nazywa?
Czekaj, jak się nazywał czarny? Kary. Kary koń. To, to jest mój koń.
Dobra.
Ej, ma dużo H P.
Poproszę. Poproszę.
Co poprosisz?
Siodło.
Już, już go masz?
No tak.
Tak szybko?
No tak.
Mój kary... Masz siodło. Mój kary koń jest trochę oporny.
Jaki?
Kary.
Kary?
No, a to nie jest tak, że kary koń to... Jest! Best friends forever, super. Teraz zakładamy mu siodło. Możemy jechać!
Czej. Chyba nie jestem jeszcze z nim tym.
Ej, ale wiesz co? Można mu dać jeszcze zbrojkę. Nie jesteś chyba.
Proszę, to dla ciebie ogólnie.
O, dzięki. Czekaj, bo ja muszę w takim razie wypić zaraz potkę.
No, mordo. Mordo.
Daleko jeszcze?
No nie wiem, bo mój już jest moim przyjacielem.
No ten jest taki nie, niezgrabny.
Ale super, mam konia!
Dobra, działa! Super, jest i siodło, możemy jechać!
Wiesz co? Jedźmy w którą stronę? Tam. Tam?
A mój nie umie skakać.
A czekaj, bo ja... O, mój skacze!
M- mój nie potrafi kompletnie skakać, zobacz.
Mój skacze daleko dość.
Wysokość, na którą mogę wyskoczyć, to jedna kratka. <laughs>
<laughs> Powodzenia w takim razie. Pamiętaj, że zawsze możesz zmienić konia.
Ale jest szybki.
Tutaj całkiem sporo ich jest.
Szybkość.
Dobra, chodź w takim razie. Jedźmy w stronę zachodzącego słońca.
No. Dobra, tylko czekaj, zaraz poczekajmy, aż zacznie zachodzić seryjnie, żebyśmy mogli zrobić chlub.
No ale zrobimy chlub w trasie.
Ej, w ogóle mi się hełm chyba zepsuł przy Pumbie.
Mówiłam ci, że ci Pumba zepsuł, jak ci u nas ma żółte majtki.
Czy ja mam żółte majtki, bo nie widzę? Dobra, to... <laughs>
<laughs> To nie jest dobry objaw, zio. <laughs> Jeszcze nic nie wypiłeś, a już masz żółte majtki.
Nie, nie, chodziło mi o to...
Dobra, ja piję już.
Chodziło mi o to, czy będę mógł wejść do Netheru bez strachu.
Ja już piję i jadę.
Dobra, perfekcyjnie. Shadery i tak...
I w ten oto sposób
Na shaderach i tak nic nie daje ta fotka, więc...
ruszamy na randkę. Nic nie widać na shaderach. Jedziemy się przejechać w, na dziki zachód, na naszych dzikich koniach. Zio w żółtych portkach. <laughs> Zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeśli dzisiejszy odcinek wam się podobał i wbijajcie na kolejny, który będzie na kanale Zio już w najbliższym czasie.
Zapraszam.
Życzymy wam miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa.
Pa.